Jestem ciekawa, od czego zaczniecie. Myślę, że większość zacznie od tego, pozwól mi wrócić, bo wiecie, jak to działa. <laughs> Jak komuś coś się nie podoba, to wtedy właśnie chcemy to przeczytać. Hej, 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 dzień dobry, tu Marta. Mam dzisiaj zieloną herbatę, bo koktajl już wypiłam. Miałam dzisiaj koperek, pietruszkę, rzodkiewkę i oczywiście jogurt naturalny. Piję zieloną herbatę. A, zimna już, ale dobra. No to co? Dzisiaj środa, więc dzisiaj kolejny książkowy odcinek, a mam dla Was dzisiaj coś ekstra. No to co? Kto ma już coś do picia, to zostaje, siedzi w fotelu, a ten, kto jeszcze nie ma, to pędzi do kuchni, robi kawę, herbatę, rozsiada się wygodnie w fotelach i na kanapach i zaraz zaczynamy. Chodźcie! No dobra, widzę, że jesteście, wróciliście, a co po niektórzy coś sobie popijają, to jeszcze na sam koniec albo i na początek łyk zielonej herbaty i zaczynamy. Jeśli obserwujecie mnie w moich mediach społecznościowych, to doskonale wiecie, od czego zaczęłam, bo zaczęłam od Na skraju załamania, następnie skoczyłam sobie do Pozwól mi wrócić i na sam koniec, bo właśnie przez weekend, a dokładnie chyba przez niedzielę, tak jakoś, w sobotę zaczęłam trochę, a w niedzielę skończyłam za zamkniętymi drzwiami, czyli debiut tej właśnie autorki. I tak, jeśli Wy się jeszcze zastanawiacie, nie wiecie, od której książki zacząć, to ja osobiście chyba zaczęłabym od końca. Zaczęłabym od końca i później stopniowo przeszłabym do tej pierwszej, tej debiutanckiej, bo moim zdaniem ta pierwsza, za zamkniętymi drzwiami, petarda, torpeda książkowa, maksymalnie trzyma w napięciu. No ale dobra, o co tak naprawdę w tych wszystkich książkach chodzi? Zarówno za zamkniętymi drzwiami, jak i na skraju załamania główna bohaterka to kobieta. W ostatniej części mamy do czynienia z mężczyzną. No i teraz tak. Tak jak te dwie, fantastyczne. Bohaterowie bardzo dobrze zarysowani. Książka maksymalnie trzyma w napięciu i nie wiemy, co się wydarzy dalej. Tutaj główna bohaterka stara się nie tylko dbać o siebie, ale również stara się dbać o swoją siostrę. No i niestety wpadła w pułapkę. Wszystko na początku było pięknie i cudownie. Myślałam, o, wymarzona miłość, co tak naprawdę może się stać i co może się kryć za tym hasłem za zamkniętymi drzwiami. Ale później, z każdą stroną, z każdym rozdziałem czułam. Miałam dreszcze na całym ciele, aż po prostu w tej chwili mam, gdy o tym opowiadam, jak ta pętla gdzieś tam zaciska się na szyi, jak jest to jedna wielka tykająca bomba, w którym momencie czekałam tylko, w którym momencie ta tykająca bomba po prostu wybuchnie.
I na początku, ja myślę, że u Was będzie podobnie, w ogóle inne zakończenie, gdzieś tam chodziło mi po głowie i cieszę się, że potoczyło się to właśnie w taki sposób, bo byłabym chyba trochę rozczarowana i gdzieś tam czułabym niedosyt, a książka wyniosła mnie na takie wyżyny. Jestem y, naprawdę oczarowana i trochę tylko, trochę, ale tak malutko. Brakło mi, że siostra głównej bohaterki była trochę gdzieś tam mniej zarysowana. Dobrze by było, gdyby na przykład w książce też była pokazana jej perspektywa może w większym zakresie. A tak, to powiem Wam, że coś, coś cudownego, wstrząsającego, idealny thriller psychologiczny, taki jak ja lubię, trzymający w napięciu od początku do końca i wiecie, że po tej książce absolutnie obiadu nie będzie. Dobra, to jest to. Za zamkniętymi drzwiami, genialne. Ale ja zaczęłam od nad skraju, na skraju załamania. Tutaj też, tak jak wspominałam Wam tam, czekajcie, muszę się napić. Mamy do czynienia z kobietą, która tak naprawdę miała pecha, no bo co, wróciła do domu i wszystko następnego dnia się zaczyna. Uwierzcie, że w jej głowie zaczyna się taka wojna, taka walka, ona już sama nie jest świadoma, ona nie wie, czy to faktycznie dzieje się naprawdę, czy ona sobie to tylko wyobraża i jak osoba, z którą żyje na co dzień, najbliższa, potrafi nią manipulować, coś strasznego. Coś strasznego, coś wstrząsającego, bardzo poruszającego. Myślę, że my teraz jak będziemy gdzieś przejeżdżać obok kogoś, to na pewno się zatrzymamy. Zakończenie tak samo powalające, nie spodziewałam się, cieszę się, że tak się zaskończy, że tak się zakończyło. Na początku w ogóle nie wyobrażałam sobie zakończenia, ale moim zdaniem świetne, świetne zakończenie. Super, rewelacyjna książka, thriller psychologiczny, tak samo na najwyższym poziomie, genialna. No i dobra, chodźmy do ostatniej Pozwól mi wrócić, bo tutaj yy, mamy pokazaną fabułę z perspektywy mężczyzny. I w sumie pomysł yy, całkiem spoko. Mówię, a to faktycznie może coś się będzie działo. Ale jeśli widzieliście mój poprzedni film, to mówiłam właśnie w nim, że jestem na takim etapie, gdzie jest po prostu nudno i nie jestem pewna, czy w ogóle akcja się w jakiś sposób rozwinie i czy będzie towarzyszyło temu napięcie, emocje w ogóle jakieś. Było kilka scen takich napiętych, gdzie czułam, wow, będzie się coś działo, akcja się rozwinie, super. No i niestety wszystko spadło. Także osobiście nie do końca fabuła do mnie przemawia. Był pomysł na to wszystko i myślę, że po prostu można było to trochę inaczej ugryźć. Nie do końca też podobał mi się pomysł z matrioszkami.
Bohaterowie trochę tak powierzchownie pokazani. Nie do końca obdarzyłam ich sympatią albo w ogóle jakimkolwiek uczuciem, bo czasami po prostu zdarza się, że nawet gdy bohater jest zły, to tak nas do niego ciągnie, bo taki właśnie bohater najmocniej przyciąga i wywołuje najwięcej emocji. Mamy dreszcze, a tutaj nic. Niestety. Czy czujecie tak samo jak ja taki lekki spadek formy? Czy tylko ja mam takie wrażenie? Książka nie jest zła, ale miałam takie duże oczekiwania. Tak. Niestety. Więc <laughs> podsumowując, ja bym zaczęła od tego, bo jeśli zaczniecie sobie od tego, to przy tej ostatniej, za zamkniętymi drzwiami, szeroko otworzycie oczy i powiecie, wow, to jest to. A jeśli zaczniecie od tego, to niestety na samym końcu poczujecie lekki niedosyt. Ale ogólnie to Wam polecam. Przeczytajcie. No i dobra, moi drodzy, przebrnęliśmy przez to wszystko. Która Wam się najbardziej podobała? Jestem bardzo ciekawa. Co sądzicie? No piszcie, piszcie, piszcie i piszcie. Pogadajmy o tym. Bo każdy po prostu może mieć też inne odczucia. Może Wy odebraliście to zupełnie inaczej, bo ile ludzi, to tyle opinii. Czy chcecie jeszcze zobaczyć Lucka albo Juska? Zobaczę, który nie śpi i zaraz Wam pokażę, ok? No i dobra, jestem, wracam niestety, ani Lucjan, ani Jusia, Jusian nie był zainteresowany tym, żeby wyjść z klatki i się z Wami przy, przywitać, ale otworzyłam im klatkę i zaraz będę nasłuchiwać, może któryś się tutaj pofatyguje, może będziemy słyszeć takie małe łapki, które sobie gdzieś tam idą. No ale dobra, dzisiejszy odcinek dobiega końca. Jestem e, ciekawa, bardzo. Co sądzicie? Która z nich przypadła Wam najbardziej do gustu? Jestem ciekawa, od czego zaczniecie. Myślę, że większość zacznie od tego, pozwól mi wrócić, bo wiecie, jak to działa. <laughs> Jak komuś coś się nie podoba, to wtedy właśnie chcemy to przeczytać. Tak już widocznie tak mamy. Tak to się po prostu dzieje. No to nic. Jeśli film się Wam podobał, będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli dacie kciuka do góry. E, subskrybujcie kanał, bo wiecie, dzięki temu będziecie od razu dostawać powiadomienia na maila, że u mnie na kanale, czyli na kanale Kobieta z Książką, pojawił się nowy film i ten dzwonek trzeba też teraz przyciskać, tak? Popatrzcie, co się stało. Wiedziałam, że jak tylko otworzę klatkę, to od razu któryś się pofatyguje i wyjdzie. A teraz słyszę, to jest Lucjan. Lucyna. Moja córka ostatnio do niego mówi, że to jest ty, Lucyna. I słyszę, że Jusian teraz też wyskoczył, ale zanim Jusian tu przyjdzie, to Idzie, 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 szuka swojego brata. <laughs> A ty to, a ty co? Powiedz cześć przynajmniej. Mówisz? Zaraz cię puszczę do Lucjana, tak? Idziesz do niego? Dobra, pa, żegnamy się, hej!